W pierwszych tygodniach życia, poza dużą potrzebą bliskości, potrzebą ssania, dziecko potrzebuje również snu, nawet do dwudziestu godzin na dobę. Na temat skutków niedoboru snu, zarówno u dzieci, jak i u rodziców, jest wiele badań naukowych. Dlatego warto zadbać o to, aby sen waszego maleństwa był spokojny i bezpieczny. Otulając dziecko przy pomocy rożka czy kokonu, jesteśmy w stanie zapewnić mu warunki zbliżone do tych, które zna z łona matki. To z kolei przekłada się na jego spokojny sen. Przy opatulaniu ważny jest fakt, iż wspiera ono prawidłowy rozwój układu oddechowego i nerwowego maleństwa. Dla spokoju rodziców i bezpieczeństwa dziecka ważne jest, aby zadbać o miejsce do spania. Wygodny materac, prześcieradło z naturalnych materiałów, śpiworek dostosowany do temperatury otoczenia. Te produkty wystarczą, aby sen nocny Twojego dziecka był bezpieczny. Odpowiednio dobrany śpiworek zapobiegnie przypadkowemu nakryciu twarzy, tak jak to może mieć miejsce w przypadku kocyka, oraz zapobiegnie rozkopywaniu się. Ważną rolę w spokojnym śnie odgrywa też pierwsza przytulanka. Ta, zrobiona z naturalnych materiałów, chłonących zapach mamy, da dziecku poczucie bezpieczeństwa. Nasze produkty wykonane są z miękkich, przyjemnych tkanin, regulujących temperaturę ciała. Są wytworzone z wysokiej jakości atestowanych materiałów i w stu procentach wyprodukowane w Polsce.